Emilian Kamiński, zaginięcie Bohdana Gadomskiego. Aktor miał kto odpowiada za jego zgon. Gdy dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego roku roku w dość dziwnych okolicznościach zmarł Bohdan Gadomski, Emilian Kamiński od razu zaczął przyglądać się wydarzeniom towarzyszącym odejściu dziennikarza. Również przyjaciele Gadomskiego, mieszkający na co dzień w Stanach Zjednoczonych, zaangażowali się w sprawę. Aktorka Katarzyna Śmiechowicz w pierwszej kolejności przystąpiła do poszukiwań zaginionego. Później wraz ze znajomymi podjęła decyzję o wynajęciu detektywa. Emilian Kamiński wraz ze swoją żoną Justyną Sieńczyłło jako jedni z pierwszych i nielicznych artystów w Polsce nie wahali się ani chwili i dołączyli do tych działań, wspomina Katarzyna Śmiechowicz w wywiadzie dla Super Expressu. Aktorka zauważyła, że Emilian Kamiński i jego żona, Justyna Sieńczyło, wierzyli w sprawiedliwość. Mieli nadzieję, że winni śmierci dziennikarza zostaną należycie ukarani. Kamiński był prawym człowiekiem i bardzo mu zależało, aby wyjaśnić okoliczności zaginięcia, a potem tajemniczej śmierci Gadomskiego. Wierzył, że sprawiedliwości powinno stać się zadość, a winni powinni być ukarani, podkreśla Katarzyna Śmiechowicz w wywiadzie dla Super Expressu. Artur Goc, który współpracował z Teatrem Kamienica, wraz z Katarzyną Śmiechowicz zapoczątkował akcję wyjaśniania okoliczności śmierci Bohdana Gadomskiego. Pomoc Emiliana Kamińskiego okazała się jednak kluczowa. Artysta, który przyjaźnił się z Gadomskim, nie miał najmniejszych wątpliwości, że dziennikarz padł ofiarą pazernych na pieniądze ludzi. Na pewno stała się nieprawość i na pierwszy rzut oka widać, że to było nadużycie. Szwindel, po prostu mówił otwarcie Emilian Kamiński. W chwili obecnej toczą się aż trzy postępowania sądowe związane z Bohdanem Gadomskim. Pierwsze z nich dotyczy fałszerstwa testamentu. Drugie ma związek z kradzieżą. Trzecie natomiast to postępowanie spadkowe. Sąd dąży także do ustalenia, kto ponosi winę za zgon Bohdana Gadomskiego. Z dotychczasowych doniesień wiadomo, że w ostatnim okresie życia opiekę nad Bohdanem Gadomskim sprawował śpiewak operowy ukraińskiego pochodzenia Borys Eł. To właśnie jemu na krótko przed śmiercią dziennikarz zdecydował się zapisać majątek. Mężczyzna zmienił swój testament, przekazując opiekunowi między innymi mieszkanie w Łodzi. Zaraz po śmierci dziennikarza, pracownicy szpitala zorientowali się, że mogło dojść do nadużycia. Placówka zawiadomiła prokuraturę.
Bohdan Gadomski był człowiekiem majętnym. Pozostawił po sobie nie tylko nieruchomość w Łodzi i konta w banku, ale także archiwa unikatowych nagrań artystów polskich i zagranicznych oraz wyjątkowe fotografie. Na przykład zdjęcia z domu Violetty Villas. Dziś nie ulega już wątpliwości, że Bohdan Gadomski nie umarł w sposób przypadkowy. Przyczyną zgonu było podanie mu dziesięciokrotnej dawki insuliny, co wywołało stan głębokiej glikemii. Opiekunom postawiono zarzut umyślnego spowodowania śmierci. Przyjaciele Gadomskiego nie cieszą się z obrotu sytuacji, ale wspólny cel zbliżył ich bardzo. A wyjaśnianie prawdy utwierdziło ich w przekonaniu, że warto działać w imię słusznej sprawy. Nawet jeśli nie jest to łatwe i wygodne dla innych. Bohdan i Emilian będą mogli odpoczywać w spokoju, mówił w wywiadzie dla Super Expressu jeden z Polaków, mieszkających za oceanem.